Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na kanale Bjuti. Na YouTubie już od kilku lat możemy zaobserwować filmy w stylu mój codzienny makijaż w 5 minut, w 10 minut, w 15 minut. I nawet słuchajcie, ja kilka miesięcy temu na tym kanale próbowałam wykonać makijaż do szkoły w zaledwie 5 minut, bez cięć. Podlinkuję Wam ten odcinek oczywiście w opisie, ale nigdy nie zastanawiałam się nad tym, ile tak naprawdę zajmuje mi codzienny makijaż. Myślę, że coś około 7 minut, 8 minut, natomiast nigdy tego czasu nie zmierzyłam, więc postanowiłam, że właśnie to dzisiaj zrobimy. Nastawimy, słuchajcie, czas w momencie, gdy zacznę się malować, odłożę telefon gdzieś daleko, żeby też nie widzieć tego upływającego czasu i nie czuć presji. I następnie pomaluję się tu razem z Wami. Z jednej strony można powiedzieć, że gdy będę do Was mówiła, to ten makijaż i tak zajmie mi dłużej. Natomiast słuchajcie, ja często w trakcie malowania się włączam jakieś filmy na YouTubie, piję kawę, herbatę, coś jem, więc myślę, że pod tym względem wyjdzie podobnie. I jeżeli jesteście tak jak ja ciekawi, ile to wszystko tak naprawdę trwa, plus chcecie zobaczyć, jak zazwyczaj wygląda mój makijaż, to zapraszam do oglądania. Listę wszystkich kosmetyków użytych w tym filmie oczywiście znajdziecie w opisie. Mam tutaj zegar, <laughs> zaraz nastawię czas i gdy już się pomaluję, to sprawdzimy, ile to zajęło. Tak jak mówię, zakładam, że coś około 7-8 minut, ale zobaczymy, jak jest naprawdę. Jestem ultra ciekawa i podekscytowana. Mam nadzieję, że Was nie zanudzę przez tych kilka minut. Zaczynamy. Dobra, odkładam telefon, nie będę w tamtym kierunku nawet zerkała. Słuchajcie, mój makijaż zawsze zaczynam od korektora. Nie używam podkładu na co dzień zazwyczaj. To jest korektor z Lovely, który nakładam bezpośrednio aplikatorem i jak widzicie, totalnie się kończy. Tutaj już prawie nic nie ma. Ale i tak z niego jeszcze korzystam, wiecie, wydłubuję resztki, bo ja nie używam dużo produktów na co dzień, na twarz. I tak jest też w tym przypadku. Nawet zobaczcie, jak mam jakieś przebarwienia, niedoskonałości, to i tak nakładam minimalną ilość produktu i się nimi po prostu szczególnie nie przejmuję. Też zazwyczaj odrobinę nakładam na policzki, w okolicy nosa i na nos, ale to nie są ogromne ilości i całość delikatnie wklepuję palcem. A, z tego wszystkiego zapomniałam, że jeszcze nakładam odrobinę na powieki korektora.
Jestem ciekawa, co myślicie o takim filmie. W sumie nie wiem, czy coś takiego widziałam na YouTubie. Pewnie są takie odcinki, to nie jest nie wiadomo jak <laughs> oryginalny pomysł, ale i tak chciałam coś takiego zrealizować, żeby pokazać Wam, jak tak naprawdę bez kłamania wygląda mój codzienny makijaż. Ale czuję trochę tą presję, wiecie? Czuję tą presję tego, że po pierwsze nie mogę robić cięć, a po drugie ten czas, ten upływający czas. Dobra, słuchajcie, no tak to zazwyczaj wygląda, więc już zostawiamy. Resztę twarzy zostawiam zazwyczaj niepomalowaną i teraz przechodzimy do pudru. Mój puder jest z marki Revlon i używam go już od dawna. Sprawuje się bardzo dobrze, więc tak, z niego korzystam. I używam takiego pędzla z Inglota. On nie jest za duży i też wiem, że ten sposób aplikacji nie zapewnia mi matu na nie wiadomo jak dużo godzin, ale ja też lubię taki naturalny efekt, więc właśnie tak robię. Malujemy. I właśnie, dajcie koniecznie znać w komentarzach, ile trwa Wasz codzienny makijaż. Możecie też zrobić sobie taki eksperyment i zobaczymy, jak to tak naprawdę wygląda. Jestem bardzo ciekawa, więc czekam na Wasze komentarze. Koniecznie sprawdźcie. I jeszcze tak samo oczywiście przejeżdżam delikatnie po brwiach i w załamaniu powieki. Dobra, to mamy gotowe. Nie śpieszę się też jakoś szczególnie, wykonuję wszystko tak jak zazwyczaj. I teraz słuchajcie, przechodzimy do brwi. Brwi robię dwuetapowo, zaczynam zawsze od żelu. Zawsze, <laughs> nie zawsze, od pewnego czasu po prostu. I delikatnie przejeżdżam po tych brwiach. Ostatnio totalnie nie zależy mi na tym, żeby te brwi były dokładnie wypełnione i mocno. Jedyne co to tak naprawdę delikatnie je podkreślam. I dzięki temu, że mam pod spodem puder, to rzeczywiście ten makijaż dłużej się utrzymuje. I teraz przechodzę do kredki z Benefitu. Biorę też drugie, mniejsze lusterko i wypełniam niedoskonałości. Niedoskonałości, bardziej braki. W ten sposób. Mam brudne lusterko, to jedno, <laughs> więc ciężko mi wszystko zobaczyć, ale wiecie, nie ma problemu tak naprawdę. I już taka brew by mnie satysfakcjonowała, ale wiecie, jeszcze minimalnie tutaj na dole wszystko dorobię. Mam nadzieję, że nie garbię się bardzo, bo <laughs> w tym aparacie nie mam podglądu, a osoba, która zazwyczaj mnie nagrywa, nie jest ze mną w jednym pomieszczeniu, więc nie jest w stanie na mnie nakrzyczeć, że siedzę zgarbiona i ciężko będzie mi to skontrolować. I teraz druga brew, jak widzicie, robię krótkie ruchy, takie wypełniające braki. O, w ten sposób. Góra, dół. Ta brew zdecydowanie ma mniej włosów i jest moją zmorą. Nie lubię tej brwi bardzo. Jeżeli mam Wam tak zupełnie szczerze przyznać, to nie jest To nie jest coś, co lubię. To nie jest element makijażu, który lubię tak samo, bo ta brew nigdy mam <laughs> wrażenie, że nie wygląda dobrze. Ale z drugiej strony nie piszecie mi, że mam okropne brwi, więc chyba nie jest tak źle. Dobra, jeszcze tył. Też często przeczesuję włoski w dół, żeby potem, wiecie, w razie co nie mieć dziwnych prześwitów. O, w ten sposób mniej więcej. Jeszcze tutaj od dołu troszeczkę wypełnię. Na brwi zazwyczaj i tak, mimo że staram się poświęcać mało czasu, to schodzi tego czasu najwięcej. I teraz ponownie używam żelu, dzięki czemu te brwi wyglądają moim zdaniem naturalnie, ale są chociaż troszkę widoczne. Nie jest tak, że wiecie, ktoś mi pisze, że nie mam brwi. Jak to się <laughs> zdarza, gdy nagrywam bez makijażu całkowicie na Insta. Tak to wygląda. Jeszcze od dołu czyszczę i też czyszczę w tym miejscu. Zerknę sobie w lusterko z daleka. No widzicie, te brwi nie są idealne, ale ja lubię taki efekt, bo gdy zauważyłam, że gdy zaczynam je mocniej wypełniać, wyrównywać, żeby były bardzo do siebie podobne, to z tego po prostu tworzy się <laughs> seans 15-minutowy, przestają one wyglądać naturalnie, więc to jest efekt, na który ostatnio stawiam. Zaakceptowałam to, że moje brwi nie muszą wyglądać idealnie. I teraz przechodzimy do bronzera. Używam palety z Neo Makeup. Tutaj mamy taki jasny bronzer, który bardzo lubię, więc na niego stawiam i używam dosłownie odrobinę. Tutaj do Szczecina muszę przyznać, że nie zabrałam najlepszego pędzla do bronzera, przez co delikatnie <laughs> używam właśnie tego produktu, bo nie chcę sobie zrobić plam. I tak to wygląda. Oczywiście nie zapominam o czole. I też odrobinę aplikuję na drugim policzku. Ten bronzer jest naprawdę delikatny, więc raczej sobie nim krzywdy nie zrobicie. O, w ten sposób i od razu sięgam po pędzel do oczu i nim delikatnie w załamaniu wyznaczam sobie, wiecie, wyznaczam załamanie. <laughs> I to samo robię po drugiej stronie. On jest tak delikatny, że naprawdę ciężko sobie zrobić nim krzywdę. Ciężko, ciężko by było. O. Dalej używam też różu z tego samego zestawu. Nie jest to mój ulubiony róż, ale powiem Wam, że po prostu <laughs> robię to z wygody. Jest to wygodne, żeby używać tych samych produktów. On jest dosyć intensywny i chyba wolałabym róż, który ma więcej drobinek. Ja lubię taki rozświetlony efekt, ale mam taki, więc używam. O, zrobiłam sobie plamę, tak a propos, zagadałam się i jest plama na policzku, ale to też zaraz rozmyjemy, wszystko będzie w porządku. A Tak. Dobra, powiedzmy, że jest ok. Jestem ciekawa, jak to wygląda w kamerze, bo zazwyczaj ten makijaż w kamerze i na żywo wygląda zupełnie inaczej. I teraz przechodzimy do rozświetlacza. Ja używam tego z My Secret, ponieważ jest jaśniejszy i bardziej widoczny od tego z Neo Makeup. Nie używam raczej tej palety Neo Makeup, jeżeli chodzi o rozświetlacz. Nie lubię tego rozświetlacza za bardzo i po prostu go nie stosuję, bo jest za mało widoczny. I tutaj po prostu, wiecie, nakładam na szczyty kości policzkowych. Chociaż też zauważyłam, że ostatnio ten rozświetlacz, którego teraz używam, przestał mi aż tak odpowiadać. Uważam, że mógłby być troszkę ciemniejszy i właśnie bardziej zgaszony, mniej tego blasku mógłby mieć, mógłby być subtelniejszy i w życiu nie spodziewałam się, że coś takiego się wydarzy, ale naprawdę, kurczę, wolałabym, żeby on był troszkę delikatniejszy. I tak samo powinnam użyć mniejszego pędzla, ale mówię Wam jak jest, zazwyczaj używam też tego samego w załamaniu, w wewnętrznym kąciku oczu. I delikatnie tutaj jeszcze przejeżdżam pod łukiem brwiowym. Jesteśmy już, słuchajcie, przy końcu mojego makijażu. Używam zazwyczaj jednego cienia i to jest, <laughs> możecie domyślić się, który cień. Nakładam go palcem na powiekę ruchomą i następnie blenduję pędzlem, którym nakładałam bronzer w załamanie. To jest cała procedura. Nie przeszkadza mi, jeśli ten cień wyjdzie nieco wyżej, wejdzie wręcz w załamanie. Lubię ten efekt nawet, tak szczerze, zupełnie nie przeszkadza mi to i właśnie od pewnego czasu lubię taki, wiecie, naturalny, błyszczący makijaż z błyskiem, więc tak to wygląda. O, wszystko dokładnie rozcieram. Dokładnie. Często też używam odrobiny cienia, czy to błyszczącego, czy matowego na dolnej powiece. Zapomniałam o tym, więc już zostawmy <laughs> ten temat. I zostały nam dwa ostatnie kroki, czyli tusz do rzęs oraz pomadka do ust. Zazwyczaj, słuchajcie, na górne powieki nakładam ten tusz. On jest z Gosha, a na dół ten z Pupy, <laughs> ponieważ on po prostu lepiej sprawdza się na dole, nie odbijam tak mocno tych powiek i w sensie nie robię plam, bo tym to robię ogromne, takie okropne plamy na dole i nie jestem w stanie tego znieść, po prostu nie jestem w stanie pomalować się inaczej, więc dlatego nie stosuję tego tuszu na dół. I jeżeli chodzi o rzęsy, to zupełnie szczerze Wam przyznam, że robię jedną, maksymalnie dwie cienkie warstwy. Tak to wygląda. Czyli jest góra, więc teraz dół. Tak z daleka to pewnie i tak się pobrudzę i ciekawe, czy jestem widoczna w kadrze. Pewnie niekoniecznie.
Dobra, i jeszcze jedna warstwa na górne rzęsy. O, w ten sposób. Fajnie, sąsiedzi coś na górze robią, ciekawe, czy będzie słychać. Przedostatni krok, bo jeszcze mamy mgiełkę na koniec. To matowa pomadka z Golden Rose w kolorze 16. Zawsze o nią pytacie, a to zawsze jest to samo. Więc tak, to jest moja ulubiona pomadka i noszę ją prawie codziennie. Ale cisza. <laughs> Muszę się pomalować.
That our souls were singing as we danced in the night. Remember how the stars stole the night.
No, akurat wyjechałam idealnie. Nie powinno się robić tego palcem, ale na co dzień nie ukrywam, że zdarza mi się właśnie zrobić to w ten sposób. Ja też powiększam sobie górną powiekę pomadką. Część osób lubi ten efekt, część pisze, że po co to robię i wygląda to strasznie. Robię to dlatego, że taki efekt mi pasuje po prostu. I na koniec używam jeszcze mgiełki z Nyxa. Dobra, słuchajcie, makijaż już jest skończony i jestem ciekawa, ile czasu to zajęło, więc sprawdźmy. 12 minut! 12 minut to jest dużo dłużej niż zakładałam. Myślałam, że to będzie, ile mówiłam? 7-8, a tutaj 12. Także jestem ciekawa, co myślicie. Dajcie znać, co myślicie o moim codziennym makijażu. I tak samo w komentarzach, czy długo się malowałam, czy nie, jak to wygląda u Was i czy zakładaliście, że pójdzie mi wszystko szybciej, sprawniej, czy też nie. Ja już się będę z Wami żegnała. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!